Świat materii pochłania was bez reszty. Popatrzcie, w jakie wartości wy wierzycie. Pieniądze, złote stroje, zarządzanie innymi, wzbudzanie strachu, szacunku wśród innych, praca tylko dla zysku. Rządzi tutaj pieniądz. Ale ta praca wyczerpuje energię panów, królowie sił, odwróceni. Brak tutaj energii, mocy, zdenerwowanie, brak harmonii, brak pojednania z przyrodą. Wasze możliwości takiej pracy zaczynają panowie się wyczerpywać. Dalej popatrzcie, odwrócony balans. Tutaj są sprawy prawne, urzędowe. Ta waga, która na odwróconej karcie jest w nierównowadze. Wy musicie kombinować w tej pracy, by utrzymać tempo tej pracy, wasze stanowiska, te pieniądze, które zarabiacie, musicie kombinować. Pojawia się pewne światełko w tunelu, to jest to okno. Tam za oknem jest świat duchowy, świątynia duchowa. Pytanie, czy się odwrócicie? Czy zobaczycie inny świat niż świat tych pieniędzy? Pojawi się taka szansa, taka możliwość, to jest to dążenie wasze do tej równowagi świata materii ze światem ducha. Jakbyście rozumieli, że ta praca w tym trybie was po prostu wykańcza, donikąd nie prowadzi. Dalej, popatrzcie, to jest karta waszych marzeń, waszych pragnień. Macie ich wiele, ale one są tylko i wyłącznie w waszych umysłach. Zostajecie w domach, nie realizujecie ich. Co z tego, że w pracy jesteście na wysokich stanowiskach, nosicie drogie ubrania, inni się wam kłaniają. Skoro nie macie energii, musicie kombinować i nawet waszych marzeń, pragnień nie jesteście w stanie realizować. Popatrzcie, odwrócone skrzyżowanie, ślepy zaułek. Tutaj jesteście. Popatrzcie, karta jest nad tym odwróconym królem sił. Skręciliście w złą drogę. Zorientowaliście się, że trzeba wracać, trzeba dokonać innych wyborów. Zdaliście sobie sprawę w końcu z tego, że wasze życie zawodowe ma znacznie więcej minusów niż plusów. Dalej tak się nie da.
Pojawia się kontrakt. Umowa biznesowa, bardzo ważna umowa, ale bądźcie bardzo ostrożni i bardzo uważni. Popatrzcie, ta umowa jest w sercu piramidy. To będzie coś bardzo ważnego, ale obok jest karta ze ślepym zaułkiem. Pod spodem jest karta kombinacji, niedziałania zgodnego z prawem, nierównowagi. Więc tutaj coś jest nie tak. To jest tak, jakby ktoś wam coś bardzo ważnego zaproponował, być może wartościowego, coś o wielkiej wartości finansowej, ale tutaj są bardzo niedobre karty wokół. Patrzcie dalej. Brak obfitości, czyli ta umowa, która ma wam dać jakieś wysokie stanowisko, wielkie pieniądze, sukces biznesowy doprowadzi was do braku obfitości, do wielkiej straty. Po tej stracie zaczynacie odkrywać to okno z duchową świątynią, pod Sfinksem komnata tajemnic, wasza głębia. Zaczynacie badać siebie, cel waszego życia, waszej duszy. Uważajcie na tą umowę, na tą propozycję. Za tą umową, która na papierze może wyglądać bardzo dobrze, kryją się kombinacje, brak obfitości i ślepy zaułek.